Siemaneczków, z tej strony Oskar i w końcu jest przywitanie. Jej! Mam w końcu to przywitanie, które będę chyba mówił w każdym filmie. I patrzcie, co założyłem. Co to jest w moim domku? Dlaczego nie mam żadnych itemów, jak jeszcze miałem? Sorry, że jeden dzień nie było odcinka. No ale wiecie, jak to jest. No i nie wiem, czy coś wziąć w razie W. W trochę się... Ojej, nie, no dobra. Nic nie bierzemy, patrzcie. Patrzcie na to. Nic nie bierzemy. Jest chillek. Co to jest? Czy to jest jakiś portal do jakiegoś innego świata? Ale to jest różowy portal. To co się może dalej wydarzyć? Ja się naprawdę boję już. Kolejne różowe jakieś pomieszczenie, w którym nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest też różowe i tutaj też nic nie ma. No to jedyny pokój to ten portal chyba. Tutaj jeszcze jest jakiś pokój. Tutaj, tutaj nic. No to musimy pójść do portalu. Także idziemy do portalu. Pyk, pyk. Dostajemy się do portalu. Zaraz się tam dostaniemy do portalku. Portalku i się z niego przejdziemy. Dobra. 3, 2, 1. O, gdzie ja jestem? O, gdzie ja jestem? Co to jest za jakiś różowy świat? Ej, co to jest za portal? Portal, co to jest w ogóle? Tutaj są jakieś aksolotre. Tutaj to wszystko jest różowe. Różowe, nie? Co to jest? No tutaj jakaś woda wylana? Ale dobra. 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 Lecę dalej. Nie. Dobra, poczekajcie, widzowie. Ja się muszę teraz dostać do drugiej tego części jakby. Pierwsza część za nami. Widzicie cały czas moje serduszka? Tak, tak, dobra. I idę. I teraz tam. Ile tam jest zwierząt? I my mamy to wszystko polować. No i tutaj nic nie ma. Dobra. Musimy trochę zejść. Tylko...
Tylko teraz jedno pytanie. Co się znajduje tam w tym budynku? O, dobra, woda, woda. Była woda. Była taka woda, ale farcik. A tam to co tam jest? Co tam jest? To jest jakaś... Co to jest? To jest jakby co różowe drewno, widzowie. Tutaj jest jakaś jaskinia? Tutaj będziemy kopać? Dobra, ja już nic nie rozumiem. Co ja mam robić? Może sobie zbierzmy na początek drewienko, jak to robi każdy gracz. No i ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Różowe jakieś drzewa, jakiś parkour. O co tu chodzi, nie? Wszystko jest jakieś dziwne. To nie jest jakby mój Minecraft. Ciekawe, co trzeba zrobić, aby wrócić do naszego starego Minecrafta. Coś będzie trzeba zrobić. Tylko będziemy musieli szerzyć pewnie dużo wyzwań, coś ten. Te sprawy. Idziemy do tej jaskini kopać. Tylko tutaj sobie zrobimy. I idę kopać. Wykopiemy sobie. I idziemy teraz do tej jaskini, ale dlaczego jestem tam ten? Ja nie mam w ogóle pochodni. Mam nadzieję, że da się jakoś dostać do mojego domku. Poczekajcie. Okej, co to jest? Mam nadzieję, że da się jakoś do nas, o nas wrócić i mam nadzieję, że to nie będzie dużo, dużo kosztować. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Robię sobie miecz i pójdziemy. I tam pójdziemy. Dobra, idziemy. Dobra, jakoś musimy wrócić. A! Tutaj wszyscy idą. Dobra, lepiej wziąć te aksolotla. Dobra, biorę. Biorę te z aksolotami. Ale żeby to mi było po raz ostatni. Dobra.
Wojanek.
Dobra, pyk, dobra. Tu. Tu. Mam jeszcze wiaderka w razie W. Nalej mi wodę i teraz musimy dostać się jakoś do portalu. Lub tam do czegoś. I uciekniemy z tego świata. Tylko jest mój domek.
Nie, dobra. Mam nadzieję, że jakieś jedzenie w tym domku będzie. A mogłem sobie tam wziąć, bo tam było pełno jedzenia. No ale dobra. Dobra, na razie w tym domku sobie przetrwamy tą noc. Tą noc, bo w tym domku mamy dużo rzeczy. No i napiszcie, co mamy teraz zrobić, bo naprawdę ja się zaczynam trochę cykać. Dlaczego ja jestem w innym świecie i czy to jest naprawdę świat babci Krysi? Zobaczymy w kolejnym odcinku. Bye!